Czym powinien charakteryzować się dobry wideorejestrator? Powinien być stosunkowo tani, łatwy w użyciu, oferować przyzwoite parametry techniczne i być całkiem niewielkich rozmiarów. Taki właśnie jest Prestigio RoadRunner sto czterdzieści. A jak spisuje się on w praktyce? Cóż, zobaczycie to sami. Zabieram Was na małą przejażdżkę. Jak więc widzieliście, sam proces montażu tego wideorejestratora jest naprawdę prosty. Wystarczy podpiąć wideorejestrator do zestawu montażowego, przypiąć go do szyby i wszystko gotowe. Sam rejestrator, jak widzieliście, jest naprawdę małych rozmiarów. Ma on ekranik o przekątnej półtorej cala, więc jest naprawdę mikroskopijny. Jest też bardzo lekki, bo jego waga to niecałe czterdzieści gramów. Ale mimo to potrafi on nagrywać filmy w rozdzielczości Full H D, choć w, tylko w dwudziestu pięciu klatkach. Pełną prędkość trzydziestu klatek uzyskujemy wówczas, gdy nagrywamy, e, filmy w rozdzielczości H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Dobrą jakość obrazu zapewnia tutaj matryca o rozdzielczości dwunastu megapikseli. Obraz jest naprawdę ostry, zasięg też naprawdę jest całkiem przyzwoity, a, em, kąt widzenia tego wideorejestratora to sto dziesięć stopni, czyli naprawdę sporo jak na sprzęt tej klasy. Em, ponadto mamy tutaj system wykrywania ruchu, to znaczy, że nawet jeżeli stoimy w miejscu, a przed nami pojawi się jakiś ruchomy obiekt, niezależnie od tego, czy to człowiek, czy to, e, samochód, wideorejestrator sam rozpocznie nagrywanie i zakończy w momencie, gdy ten ruch już ustanie. Warto także wspomnieć o specjalnym trybie nocnym, dzięki któremu jadąc po zmroku mamy znacznie bardziej wyraziste kolory, możemy także zaobserwować więcej obiektów, em, właśnie przed, e, nami, czy to jadących, czy też idących poboczem osób. Nawet jeśli nie mamy na wyposażeniu zbyt dużej karty pamięci, a trzeba pamiętać, że ten wideorejestrator obsługuje karty microSD o pojemności do trzydziestu gigabajtów, to dzięki funkcji zapętlania obrazu nagrywanego, e, podczas jazdy mamy pewność, że z pewnością zarejestrujemy ostatnie minuty naszego nagrania, bez względu na to, czy mamy kartę o pojemności dwa gigabajty czy trzydzieści dwa gigabajty. A jeżeli przydarzy nam się jakieś nieprzewidziane zdarzenie drogowe, czego oczywiście w ogóle Wam nie życzę, to wideorejestrator został wyposażony w specjalny czujnik wstrząsów, dzięki czemu przy uderzeniu w inny samochód bądź też w inny obiekt nagranie automaty-, automatycznie się zatrzyma, a my będziemy mogli w spokoju odtworzyć je podczas wizyty policji czy też podczas ubiegania się o odszkodowanie.
To, o czym niewątpliwie warto wspomnieć, to czterokrotny zoom cyfrowy. Dzięki niemu zarejestrowane materiały możemy obejrzeć w odpowiednim przybliżeniu, dzięki czemu mo- możemy bardzo łatwo ocenić daną sytuację drogową i, te, i wskazać winnego danego zdarzenia. W razie nieoczekiwanego braku zasilania, na przykład kiedy po prostu zgasimy samochód, zawsze możemy skorzystać z wbudowanej w ten wideorejestrator baterii. Ma ona co prawda niewielką pojemność, bo to ledwie dwieście miliamperogodzin, ale ze względu na niewielkie rozmiary urządzenia wystarczy nam ona spokojnie na około pół godziny bez konieczności zasilania z gniazdka samochodowego. Z racji swoich niewielkich rozmiarów wideorejestrator Prestigio RoadRunner sto czterdzieści nie ma zbyt wielu przycisków fizycznych. Są one oczywiście umieszczone wokół niewielkiego wyświetlacza o przekątnej półtorej cala. Tutaj mamy przyciski do nawigowania po menu. Za, tego, za pomocą tego przycisku włączamy wideorejestrator, natomiast tutaj przełączamy pomiędzy poszczególnymi trybami wideo związanymi chociażby z rozdzielczością czy też nasyceniem kolorów. U góry znajdziemy z kolei miejsce do resetowania tego wideorejestratora w momencie, gdyby na przykład mógł, mógłby nam się on zawiesić, oraz wejście mikrofonu tutaj właśnie mamy od góry. Z boku mamy tutaj wejście na kabel micro U S B, którym zasilamy wideorejestrator, natomiast po drugiej stronie znajdziemy gniazdo na kartę microSD, na której rejestrujemy zapisane nagrania. Z przodu oczywiście mamy matrycę, którą rejestrujemy wszystkie materiały. Prestigio RoadRunner sto czterdzieści to jeden z najmniejszych sprzętów w swojej klasie, ale to nie jedna jego zaleta. Do tych należy zaliczyć chociażby bardzo dobrą jakość wideo przy dość niewielkich gabarytach, jak sami widzicie, czujnik wstrząsów, a możliwość uruchamiania tego wideorejestratora bez konieczności podłączania go do gniazdka samochodowego przez kilka minut dzięki wbudowanej baterii, jak również całkiem przyzwoitą cenę. Za ten wideorejestrator zapłacimy około dwieście złotych, co dla każdego oszczędnego miłośnika motoryzacji wydaje się być naprawdę dobrą opcją.
Jeśli chcecie wiedzieć, co ciekawego dzieje się w świecie nowych technologii i macie ochotę na więcej tego typu ciekawych filmów, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Znajdziecie tam naprawdę ciekawe materiały. Do zobaczenia!